Dobra, słuchajcie, dzisiaj kolejny live, w którym chciałbym Wam opowiedzieć o tym, kiedy nie warto sięgać po w sumie moje usługi, tak? Czyli kiedy nie warto sięgać po konsultanta, bo można w przestrzeni, o czekajcie, włączę tylko już i powinno lecieć teraz na żywo. W przestrzeni można znaleźć dużo, dużo takich porad, kiedy warto sięgnąć po konsultanta, zwłaszcza kiedy firmy doradcze faktycznie chcą pomóc swoim klientom w tym procesie zakupu tego typu usług, czyli ocenić faktycznie, żeby rozpoznać, kiedy warto. A ja chciałbym podejść do tematu trochę z drugiej strony, czyli też Wam pomóc trochę, żeby ocenić, kiedy nie warto z tego konsultanta korzystać. I też na koniec takie 3 tipy, co zrobić, zanim w ogóle zaczniecie rozmawiać, czy to z konsultantem, czy to z firmą konsultingową, żeby po prostu te rozmowy i ta współpraca później szła dużo, dużo płynniej i żebyście byli w stanie też dobrze ocenić, czy to, co później dostajecie od tych konsultantów, to jest to, co właściwe. Ale zanim zacznę znowu od bezczelnego lokowania produktu, bo jak pewnie większość z Was wie, bo staram się, że tak powiem, żeby każdy na LinkedInie o tym wiedział. Niedawno wyszła moja książka, ona jest do kupienia na mojej stronie internetowej i na Allegro. Książka o S&OP, czyli Sales and Operations Planning, czyli to, czym się zajmuję. Obecnie pierwszy nakład poszedł. Dzisiaj tam miałem potwierdzenie z drukarni, że drukuje się drugi nakład, więc on pewnie nie w tym, ale na początku przyszłego tygodnia dojdzie, więc zaraz w przyszłym tygodniu, jeżeli dzisiaj zamówicie, to dostaniecie. Z tego drugiego <laughs> nakładu już zostało chyba 57 sztuk tylko, bo drukuję w takich nakładach po 100, żeby gdzieś tam w którymś momencie się nie zawalić tymi książkami, jakby jednak ten sukces sprzedażowy się nie zadział, ale dodruk zawsze tam trwa 6 dni roboczych, więc na bieżąco to będzie uzupełniane. Także jeżeli chcecie kupić na mojej stronie internetowej, prawy górny róg, tam jest moja książka, klikniecie, to tam was dalej poprowadzi. Jest też e-book, już wyszedł, też można kupić w tej samej cenie i ta cena się nie zmieni, przynajmniej do końca wakacji, a później zobaczymy, jak to będzie. Można też, jeżeli macie Allegro Smart, to też warto po prostu na Allegro wejść tam, nie wiem, S&OP książka i powinna wyskoczyć. Wrzucę na wszelki wypadek linki do komentarzy tradycyjnie. Koniec reklam. A dla tych, którzy jeszcze mnie nie znają, jeszcze wychodzi jakiś gościu i zaczyna od razu sprzedawać, handlować literaturą, nie wiadomo jakichś lotów. Ja się nazywam Paweł Birecki i zawodowo zajmuję się właśnie doradztwem, szkoleniami. Jestem konsultantem głównie z tematów związanych z S&OP, czyli Sales and Operations Planning, planowania produkcji, optymalizacja zapasów. No i moi klienci kupują moje usługi i czasami się okazuje w tych rozmowach, albo nawet co gorsza w trakcie, albo na koniec projektu, że oni w ogóle tego konsultanta nie potrzebowali. Że to, że wydali na mnie, czy nie wiem, na przykład na firmę, jakieś firmy, z którymi współpracowałem, wydali pieniądze i to nie było do końca potrzebne. Albo faktycznie już bezpieczniejsza dla klienta wersja, że na etapie rozmów wychodziło, że jednak chyba to nie jest to. I słuchajcie, kilka takich punktów, kiedy nie warto sięgać po konsultanta, nie warto dzwonić do konsultanta, nie warto się umawiać z konsultantem już na jakieś tutaj tematy. I punkt pierwszy to jest sytuacja, w której my nie wiemy, co chcemy osiągnąć, nie wiemy, jaki mamy cel tego przedsięwzięcia, które chcemy z naszym konsultantem zrobić, tak? Czyli jest jakiś taki zarys, jest jakiś, nie wiem, zidentyfikowany problem, okej, no trzeba zidentyfikować problem i dobra, to wołamy konsultanta, bo my sobie chyba z tym nie poradzimy. I to ma szansę zadziałać w wielu sytuacjach, ale dużo mądrzejszym sposobem będzie zatrzymanie się, zastanowienie się, ok, ale czego my oczekujemy tak naprawdę po tej współpracy, jaki my na koniec chcemy efekt, jaki my na koniec mamy cel, tak? Bo jeżeli identyfikujecie problem, no to chcecie przeprowadzić jakąś zmianę, na końcu której tego problemu powinno nie być. I to nie być też trzeba sobie sprecyzować, w jaki sposób to ma wyglądać, tak? Typu na przykład, nie wiem, jeżeli mamy duże zapasy, no to chcemy mieć mniejsze, tak? Ale co to znaczy dla nas mniejsze? Jeżeli chcemy, nie wiem, S&OP nam nie działa, to co znaczy, że będzie działać, tak? Jaki my efekt chcemy na końcu? Jeżeli mamy efekt na końcu, znamy stan obecny, no to jesteśmy w stanie sobie jakoś wyobrazić, jak powinna wyglądać droga przejścia ze stanu obecnego do stanu docelowego. Jeżeli już mamy wyobrażaną sobie tą drogę przejścia, no to lepiej nam się w głowie układa, czego my byśmy potrzebowali, żeby tą drogę przejść. I czasami się okazuje, że w sumie konsultant to nie jest nam potrzebny, bo my te wszystkie zasoby mamy. Mamy kompetencje, a jeżeli jakichś kompetencji nam brakuje, to może nie jest nam potrzebny konsultant na, nie wiem, na cały drogi projekt, tylko na przykład na konsultację, czy potrzebujemy się doszkolić, czy potrzebujemy na przykład dorzucić naszym ludziom książkę. Koniec lokowania produktu. Ale te kompetencje podnieść i my sami jesteśmy w stanie to zrealizować, bo mamy wystarczające kompetencje, które a te braki możemy łatwo uzupełnić. Możemy też, mamy zasoby, żeby to zrealizować, czyli mamy kogoś, kto możemy postawić jako lidera projektu zmiany, na przykład jeżeli to jest jakaś duża zmiana i mamy pewność, że ta zmiana zostanie pociągnięta i doprowadzona do końca, tak? I tutaj się okazuje, że ten konsultant nam nie jest potrzebny, bo firmy bardzo często mają problem i często, nie wiem, z przyzwyczajenia, z nieprzemyślenia sytuacji biorą i wysyłają tak naprawdę biorą tego konsultanta, później się okazuje, że on no nie był nam tak do końca potrzebny. Miałem jeden taki przypadek, że wystarczyło, że firma by poczekała 2 miesiące przy projekcie, który tam, nie wiem, trwał dobre kilka miesięcy i by nie potrzebowała wydawać naprawdę bardzo dużych pieniędzy na konsultantów, tak? Później tam się jakoś ta sytuacja rozwiązała w miły, niemiły, nie no, bardzo pozytywny, znaczy inaczej. Pewnie były osoby, które były niezadowolone z rozwiązania tej sytuacji, ale jak się firma już zorientowała, że tych konsultantów aż tak do końca nie potrzebuje, jest w stanie sama realizować ten proces, no to dużo pieniędzy już wypłynęło z firmy, nie? Nie całkowicie bezproduktywnie, ale jednak, nie? Dobra. Kolejna sprawa. I tutaj też bardzo mocno zależy, ja to mówię trochę przez pryzmat własnych doświadczeń i też przez pryzmat tego, jakie projekty ja robię. Trzeba się 3 razy zastanowić, czy my powinniśmy brać konsultanta i zacząć wprowadzać duże zmiany, jeżeli jesteśmy zaraz przed lub w trakcie dużych zmian organizacyjnych. Co mam na to, co mam przez to na myśli, tak? Zmienia nam się zarząd. Za chwilę zmieni nam się zarząd. Czy zmienił się gdzieś tam układ sił, rozłożenie stanowisk w naszej firmie i my chcemy startować z jakimś projektem, który też wprowadza bardzo duże zmiany, które zostały zatwierdzone, no nazwijmy to wprost, przez starą ekipę. Tak? I może się... O, cześć Tomek, cześć Janek. Janek, co tu pisze? Ale konsultant dobry, doradca, czasem łatwiej jest pomóc w określeniu tego celu i wydobyciu gór, bo patrzy z zewnątrz i ten. Super komentarz, Janek, tak? Do tego też miałem wrócić, a przynajmniej tak myślałem jeszcze przed tym live'em, żeby właśnie też o tym powiedzieć. Wracając trochę do tego, znowu, to zależy, że tak powiem, bontonem takiego, wiecie, typowego konsultanta, z tym celem może być tak, że konsultant też może nam pomóc określić ten cel, jeżeli my mamy z tym jakiekolwiek trudności, tak? Więc, ale zanim, że tak powiem, sięgniemy po konsultantów, zastanówmy się, czy my jesteśmy w stanie to zrealizować sami. Ale wracając do tego. Dosyć, czyli do tego, że mamy jakieś duże zmiany, zwłaszcza gdzieś w zarządzie, na szczytach mniejszych lub większych władzy i mamy jakiś projekt, jakieś zmiany, które zostały zatwierdzone przez poprzednią ekipę rządzącą i mamy teraz jakieś zmiany i nowa ekipa rządząca może mieć inne spojrzenie na to. Albo może nie znać jeszcze w ogóle sytuacji i będzie temat wstrzymywać. Tutaj też warto się zastanowić, czy faktycznie z tym wchodzić, z tą zmianą. I tutaj mówię, to jest bardzo mocno zależy, bo będą sytuacje, w których taka zmiana, w takiej sytuacji zwłaszcza, kiedy wchodzi nowy zarząd, coś się zmienia, jest bardzo potrzebna. Ale jeżeli mamy duże zmiany, duże zawirowania, na szczeblach władzy, to się zastanówmy trzy razy, czy to jest dobry moment, żeby czy z tym konsultantem, czy w ogóle z wdrażaniem tej zmiany wchodzić, bo ryzykujemy tutaj często tym i tutaj znowu to zależy i musimy sobie bardzo indywidualnie zawsze ocenić sytuację, czy nie będzie tak, że my tam mamy klepniętą zmianę, zaczynamy projekt, zaczynamy wydawać pieniądze, a zaraz się gdzieś ta nowa władza zainteresuje tematem i temat utnie. Takiego słowa użyję. No i wszyscy będą zawiedzieni, morale w dół i tak dalej. Więc jeżeli coś takiego się dzieje, najpierw z tą nową władzą się zaprzyjaźnijmy, upewnijmy się, że ona rozumie, z czego ta zmiana, z czego ten projekt będzie wynikał i że oni wspierają tą zmianę, dobrze rozumieją i wtedy dopiero ruszamy. To też jest trochę podyktowane, znaczy ten punkt jest trochę, że tak powiem, pokłosiem pewnych moich doświadczeń, gdzie faktycznie rozmawialiśmy o jakimś projekcie, nie wiem, w miesiącu październiku i wszystko gdzieś tam mieliśmy dograne, wysłałem ofertę, gdzieś tam się przemieliło i w międzyczasie zmienił się zarząd, ja dostałem informację, że dobra, mamy zielone światło, żeby w projektem wchodzić. Przyjeżdża na spotkanie z zarządem i się okazuje, nie wiem, w styczniu czy w lutym i się okazuje, że tam jednak po stronie zarządu w ogóle nie ma porozumienia, nie ma zrozumienia, czego projekt ma dotyczyć i że jednak to chyba nie jest to, czego my tutaj potrzebujemy. Więc tutaj trzy razy się zastanówmy i uważajmy na takie rzeczy. Kolejną rzeczą, kolejną sytuacją, w której bym się też trzy razy zastanowił, czy brać konsultanta, to jeżeli wdrażamy własne zmiany, jesteśmy bardzo mocno w trakcie, one albo zaraz gdzieś tam na początku, one już się dzieją, ludzie się zaczynają w nie angażować i my mówimy, wpadamy na pomysł, a może jeszcze weźmiemy do tego konsultanta, bo jest bardzo duże ryzyko, że taki konsultant przyjdzie i powie, nie, to trzeba zupełnie inaczej gdzieś poukładać i słuchajcie, nie zawsze jest tak, że te rady konsultanta, że konsultant mówi, że coś tutaj się trzeba zrobić inaczej, wynika z tego, że wy robicie źle, tylko wynika z tego, że konsultant może mieć zupełnie inne doświadczenie i być przyzwyczajony do zupełnie innych rozwiązań. I wejście takiego konsultanta w zmiany, które już się dzieją i macie dobre przeczucie, że okej, to są dobre zmiany i one są, i one dadzą nam te efekty, dajmy może im się trochę, wiecie, przetestować i dopiero wołajmy konsultanta, jeżeli zobaczymy, że gdzieś jeszcze tego wsparcia potrzebujemy. Bo znowu, robimy jakieś zmiany, coś ogłaszamy, zespół, jeszcze wiecie, zespół z zespołem gdzieś wypracowaliśmy, to wszystko przychodzi, ktoś inny mówi, kurde, nie, to jest w ogóle do dupy i powinniście zrobić to zupełnie inaczej. I to, co wypracowaliście do tej pory, do niczego się nie nadaje. No i znowu, wiecie, morale w dół, zmiana gdzieś tam przystaje i też mogą być problemy. Więc zastanówmy się kilka razy, zanim w takiej sytuacji weźmiemy konsultanta. Kolejna sytuacja, kiedy prowadzimy x różnych eventów naraz, albo generalnie jesteśmy mega zawaleni robotą i po prostu nie mamy mocy przerobowych, żeby niektóre zmiany dalej ciągnąć, więc sobie wymyślamy, dobra, słuchajcie, weźmiemy konsultantów z zewnątrz, oni zrobią to za nas. To w większości przypadków może nie być dobry pomysł, bo konsultant wchodząc też jest zjadaczem czasu. Konsultant potrzebuje waszego czasu. Dobry konsultant, też patrzę trochę przez pryzmat rzeczy, które ja wdrażam, tak? Ale dobry konsultant najczęściej nie działa tak, że siada i robi za was rzeczy i później wam zostawia produkt swoich działań i mówicie, macie, działajcie sobie z tym, to jest gotowe, tu jest faktura, na razie do widzenia i macie po prostu kogoś, kto wam zrobił robotę za was. Tylko dobry konsultant to jest taki, który właśnie prowadzi was przez zmianę, buduje wasze kompetencje, pomaga wam tą zmianę przeprowadzić, ale do tego też jest potrzebny wasz czas, tak? Po to, bo wiecie, jeżeli konsultant zrobi sam coś, i to mówię, są na pewno produkty, są usługi, są obszary, w których to ma jak najbardziej sens, że wpuszczacie konsultanta albo ekipę konsultantów, oni tam sobie sami działają bez waszego zaangażowania i później wychodzi coś i to ma się szansę utrzymać i tak dalej. Ale w większości przypadków jest tak, że jeżeli tak zrobimy, no to później nie wiadomo w ogóle, z czego te zmiany wynikają, które tam zaszły, jak one działają, jak to jest w szczegółach w ogóle jest połatane, jak to dalej rozwijać. I bardzo często takie zmiany, gdzie konsultant wszedł, coś zrobił, oddał efekt swojej pracy i wystawił fakturę i poszedł, to te zmiany bardzo często się rozłażą, tak? Konsultant potrzebuje waszego czasu, waszego zaangażowania po to, żebyście wy prowadzić was i was wspierać w tej zmianie, po to, żeby też budować kompetencje, budować świadomość, z czego te zmiany, nie wiem, jeżeli rozwiązujemy właśnie temat zapasów, zmieniamy całą strategię uzupełniania zapasów, czy OTIF, czy proces S&OP, czy proces planowania produkcji, cokolwiek. Tam się dzieją pewne zmiany, które wy musicie mieć później świadomość tego, z czego one wynikają, jak zostały przeprowadzone, dlaczego niektóre pomysły powstały, I mieć kompetencje po to, żeby te zmiany utrzymywać i co ważniejsze, dalej rozwijać. Bo najczęściej jest tak, że konsultant jak idzie, to nie powinien być koniec zmiany, tylko wy dalej powinniście te procesy dalej rozwijać w duchu continuous improvementu, tak? Więc pomysł na to, że konsultant nam oszczędzi czas, w wielu przypadkach może być bardzo nietrafiony i albo będziemy bardzo zawiedzieni, bo ten konsultant tam nie oszczędził czasu, albo tak zorganizujemy tą pracę, że faktycznie dostaniemy coś, co nam później i tak zdechnie. I to najczęściej są takie historie, które później słyszę, że przyszedł konsultant, ale to nic nie dało, bo wdrożył jakieś zmiany, ale po 2 miesiącach już wszystko działało tak samo jak wcześniej. Dobra. I to takie główne punkty. Pewnie można by robić wyliczankę dalej, ale widzę, że już 16 minut z mojego 15-minutowego live'a, więc przejdę szybko do tych 3 punktów takich, które możecie sobie zapisać. 3 proste pytania, może niekoniecznie proste, ale 3 takie pytania, na które powinniście sobie odpowiedzieć na pytanie, zanim zaczniecie rozmawiać w ogóle z konsultantami, z firmami konsultingowymi, z kimkolwiek, które wam pomogą lepiej tę rozmowę przeprowadzić, lepiej dobrać konsultanta i lepiej później ułożyć całą współpracę. Czyli pierwsza, wracając do tego pierwszego, jaki macie w ogóle cel? Tak? Co wy chcecie zrobić? Co wy chcecie osiągnąć na końcu tej współpracy z konsultantem? Jaki problem rozwiązać? Jak sobie wyobrażacie, że nie wiem, wchodzi konsultant, coś tam robi i nie wiem, za rok od teraz, niezależnie ile ten projekt będzie trwał, jak sobie wyobrażacie sytuację w firmie za rok od teraz? Jaki efekt współpracy z tym konsultantem powinien być, tak? Czy tej zmiany? I drugie pytanie, po co ci ten konsultant w ogóle, tak? Czy on ma ci, nie wiem, wnieść świeże patrzenie z zewnątrz, tak? I musimy chcieć wprowadzić te zmiany. Oczywiście, Janek, no. Zaraz do tego też wrócę, jak chwila zostanie. Po co ci ten konsultant? Czy ty potrzebujesz, nie wiem, wyssać z tego konsultanta, jak ja to zawsze mówię, że waszym zadaniem powinno być wyssanie ze mnie jak największej ilości kompetencji i wchłonięcie tych kompetencji do środka, żeby móc być w stanie później te zmiany utrzymywać, które wdrażamy i rozwijać dalej. Czy wy potrzebujecie, nie wiem, kogoś, kto da wam jakieś świeże spojrzenie z zewnątrz, bo bardzo często też się to z tym, że okej, my jesteśmy zaślepieni już, nie widzimy problemów, nie widzimy jakichś prawdopodobnie oczywistych rozwiązań, bo siedzimy w tym naszym bajzlu już od x lat i dla nas niektóre rzeczy są po prostu mega oczywiste, a przyjdzie ktoś z zewnątrz i powie, słuchajcie, ale tutaj leży kłoda, przez którą co chwilę musicie przeskakiwać i się a wy narzekacie, że się potykacie, więc trzeba by ją może usunąć. A wy tej kłody nie widzicie, bo ona przecież tam od zawsze leżała. <clears throat> Kolejnym takim tematem to jest, kiedy konsultant, potrzebujecie kogoś, kto zdejmie wam z głowy temat koordynacji tych wszystkich zadań wokół zmiany. Koncepcyjnym zorganizowaniem w ogóle przeprowadzenia całej zmiany, całego projektu. Nie oznacza to, że konsultant wam uwolni bardzo dużo czasu, bo on będzie, zwłaszcza na początku, bardzo dużo tego czasu waszego potrzebował, ale macie tutaj zdjęcie z głowy, że ok, możecie się merytorycznie, koncepcyjnie skupić na jakichś innych tematach. Macie tutaj eksperta od prowadzenia projektów, przeprowadzania zmian i on wam to wszystko zorganizuje. I wy tutaj będziecie tylko decydować, ale koncepcyjnie już wasz umysł będzie mógł działać na innych obszarach, a to będzie zaopiekowane, tak? Więc znowu, po co wam ten konsultant? Bo jeżeli on ma wam oszczędzić czas, to prawdopodobnie się zawiedziecie, tak? I trzecie pytanie, jak sobie wyobrażacie pracę z tym konsultantem? Tak? Czy on ma być na miejscu, czy on ma być full time, czy on może być online, czy on ma przyjechać tylko zrobić właśnie diagnozę, dać wam jakiś raport, wystawić fakturę i pojechać, czy ma przeprowadzić warsztaty z waszymi ludźmi, czy ma w ogóle właśnie być takim PM-em, project managerem, który przeprowadzi was przez cały proces zmiany. Jak tą współpracę sobie wyobrażacie? I najlepiej te wszystkie trzy pytania, czyli jaki macie cel, po co wam konsultant, jak sobie wyobrażacie pracę z tym konsultantem, spisać. Znaczy, można na komputerze oczywiście, ale najlepiej spisać, bo to ze słowem takim pisanym, że tak powiem, łatwiej odbijać myśli. Jak się zobaczy, co się pisze, to te myśli się tak konkretyzują, że nie, jednak to, co myślałem, to jednak jest głupie i to chyba jednak nie ma sensu, tak? Więc takie trzy proste pytania potrafią czasami was doprowadzić do sytuacji, że jednak nie, że jednak pomysł z tym konsultantem to chyba nie jest do końca trafiony, powinniśmy to wszystko zorganizować w trochę w inny sposób, tak? Tak, Janek, 2 i 3 musi być odpowiedni, czyli po co nam konsultant, jak ta współpraca z konsultantem powinna wyglądać, o to później trzeba zapisać w umowie, no ale jedynkę w sumie też, tak? Może niekoniecznie w umowie, w karcie projektu czy w ofercie, która u mnie przynajmniej zawsze jest załącznikiem do umowy. Też warto to faktycznie opisać, żebyśmy też mieli później, już idąc krok dalej, czyli odpowiedzieliśmy sobie na pytanie, że warto jednak sięgnąć po tego konsultanta, to te wszystkie te odpowiedzi na pytania spiszmy i uzgodnijmy z tym konsultantem, z firmą konsultingową, że mamy to samo zrozumienie. Słuchajcie, 21 minut, nie ma rekordu przekroczenia długości chyba, bo tam najdłuższy chyba trwał 24, ale nie zmieściłem się w 15 minut. Słuchajcie, jeżeli temat by Was interesował, bo pewnie o nim można by gadać jeszcze więcej i dużo innych case'ów, to co tutaj opowiadałem, to jest przez pryzmat moich doświadczeń też i przez pryzmat też usług, jakie ja czy świadczę teraz, czy jakie świadczyłem w przeszłości, czy z jakich korzystałem też, ale oczywiście, no słuchajcie, w konsultingu do wszystkiego można przyczepić łatkę, to zależy, więc to, co dzisiaj mówiłem, mogą się znaleźć tutaj tacy z Was, którzy stwierdzą, że nie, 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 jednak to są bzdury, bo w naszym specyficznym przypadku to w ogóle nie ma zastosowania. Ale jeżeli to, co mówię tutaj, ma sens, albo macie faktycznie jakieś inne case'y, dajcie znać w komentarzach, bardzo chętnie poczytam. I słuchajcie, raz jeszcze na koniec, na pawelbirecki.com możecie, albo na Allegro możecie kupić moją książkę. No i co? I przerwał się stream, tylko nie wiem, w którym momencie. Dobra, słuchajcie. Widać, tak miało być. Nie wiem, w którym momencie, ja później sobie na nagraniu zobaczę, w którym momencie ten stream się przerwał. I co? Wszystkiego dobrego i do zobaczenia za tydzień. A za tydzień już sobie wymyśliłem temat, to wam tylko szybko powiem. Co to było? Pym, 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 pym. Za tydzień będzie temat pod tytułem... Za tydzień będzie temat pod tytułem Optymalizacja zapasów, 3 proste analizy. Tak, także wam pokażę i popowiem, jakie proste analizy można robić. Zobaczymy, co tutaj się z tego nagrało. Trzymajcie się, cześć.